Jedno z najczęściej zadawanych ostatnio pytań na mój kanał. Jak można pomóc osobie, która jest uzależniona i myśli, że tej pomocy nie potrzebuje? Otóż nie można. <laughs> Ale za to można ułatwić jej stworzyć warunki, w których uderzy mordą o ziemię. To jest jeden z elementów, który może się przydać do tego, żeby się zacząć samemu leczyć. Pamiętajcie, że dopóki osoba uzależniona nie poczuje sama takiej potrzeby, to nic nie zrobicie. To będzie terroryzowała całą rodzinę. Ja tak robiłem i wszyscy, co byli w uzależnieniu. Pamiętajcie, że można by to przyrównać takiego człowieka uzależnionego do hejtera. Siedzi i dokucza wszystkim, nie? A tak w zasadzie jest dętym frajerem, który po prostu powiększa oglądalność. Trzeba to zrobić w ten sposób, żeby zadbać najpierw o siebie i o rodzinę, nie wpuszczać do domu nawalonego, nie zapewniać mu kasy przede wszystkim, bo jednym z elementów najgorszych jest, utrudniających wytrzeźwienie, jest posiadanie pieniędzy. Pamiętajcie, jeżeli się tych środków nie ma, nie ma się domu, nie ma się niczego, łatwiej wtedy się zastanowić. Pamiętajcie, <laughs> że jak nie zadbacie o siebie, nie pomożecie nikomu. Pozdrawiam wszystkich.
Sponsorem programu jest Marmet. Pomagamy słyszeć i rozumieć.